Witam Was w kolejnym filmiku. Jest teraz ósma rano. Wypuściłam pieski na ogródek, na siku. No i wyszłam w sumie też z nimi na ogródek, bo też wyciągnęłam Zuzię od razu na wybieg. I Zuzia też właśnie już wstała. Jest na swoim wybiegu. I oczywiście serdecznie Was zapraszamy do oglądania tego vloga. Zobaczcie, jakiego ptaka spotkałyśmy. Nie jestem pewna, jaki to jest, ale wygląda na młodego. Nie wiem, czy to jest mała sowa, czy to jest mały jastrząb. Wygląda na takiego pisklaka. Troszeczkę już większego. Nie wiem, jeżeli ktoś z Was się zna na ptakach, to możecie napisać, bo nie widziałam takiego małego przynajmniej. Więc nie wiem, jaki to jest gatunek. I najlepsze jest to, że ten maluszek w ogóle się nie boi, bo zobaczcie, ja tu mam rękę i on w ogóle nie ucieka. Więc to jest taki podlotek chyba. A czy teraz tak podeszłam, więc nie wiem, kochani, napiszcie mi, jeśli ktoś z Was wie, co to jest za maluch. I to chyba nie jest sowa, teraz tak jak na to patrzę. Ale ewidentnie nie umie latać. Bo zobaczcie, nie leci, tylko się trochę odsuwa. Także oczywiście zostawiamy go w spokoju, tylko go dla Was nagrałam, żeby Wam pokazać, bo byłam ciekawa, co to jest za gatunek. Ale po prostu muszę go pilnować, bo jestem z pieskami, więc żeby one nie zainteresowały się tym pisklakiem, więc Maję trzeba wziąć na chwilę na smycz. Nie wiem, gdzie są rodzice tego małego ptaka, ale może gdzieś tutaj w okolicach, bo ten maluch na razie sam tutaj sobie spaceruje, a ewidentnie nie umie latać. Dzisiejsze śniadanie na balkonie, w pięknym otoczeniu kwiatów. I mam cappuccino o smaku matchy. Teraz będę dawać pieskom jedzonko. Maja dzisiaj dostanie mokrą karmę.
I teraz wziąłem świnki na balkon. I na balkonie spędzają sobie czas. I zobaczcie, akurat tak się idealnie złożyło, że teraz na balkonie pół balkonu jest w cieniu, a część jego jest w słońcu. Więc świnki mają tak podzielone, podzieloną właściwie część, że mogą sobie siedzieć w cieniu, a mogą w słońcu. Też im dałam legowiska. Zobaczcie, jaki duży mają wybieg. I ten wybieg tak naprawdę byłby jeszcze większy. Mogłabym im zrobić taki jeszcze większy. No bo ja tutaj przełożyłam to. Zobaczcie, tutaj przełożyłam, więc on mógłby być jeszcze większy. Ale wydaje mi się, że aż takiego nie potrzebują, bo one i tak w sumie siedzą sobie w takim skupisku na tym balkonie, więc raczej chyba nie będę im robiła jeszcze większego. Pogłaskamy sobie Lusię. Zobaczcie, jak to się sobie ładnie siedzi w legowisku. A Melcia lubi być głaskana po główce. Może Melcia też by chciała tak pod pyszczkiem. I tak właśnie spędzam sobie czas z prosiakami. Ja na balkonie nie zostawiam samych świnek, no bo jednak trochę się boję, jeśli chodzi o ptaki. Czy nie mogłyby próbować zaatakować jednak. A więc świnki mają wybieg wtedy, kiedy po prostu ja też jestem na balkonie i sobie tutaj siedzę. I przy okazji patrzę na moje prosiaki, jak sobie chodzą. Lusia teraz siedzi na kanapie, na balkonie. Jak Lusia tutaj ci się podoba?
Na naszych kablach tutaj przy balkonie. O, widzę, że tylko takie małe ptaszki. Dzisiaj dam świnkom do jedzenia skórki z ogórka i też trochę jeszcze ogórka. Więc dzisiaj to jest ich jedzonko. Prosiaki już są z powrotem w klatce i jedzą sobie ogórki. Ja teraz siedzę sobie na balkonie z Mają. Nie wiem, czy ją widzicie gdzieś tutaj się. Ale w ogóle jak się, jaki wiaterek się teraz zrobił przyjemny. I też przyniosłam sobie książkę na balkon i ja już tą książkę wcześniej zaczęłam, ale jeszcze jej nie dokończyłam. Także dzisiaj będę ją jeszcze czytać. Ogólnie to długo ją czytam przez to, że później nie miałam czasu i przerwałam. Muszę do niej wrócić. I zapomniałam właśnie, na czym skończyłam, bo sobie nie zaznaczyłam, tak więc muszę jeszcze poszukać. Więc dzisiaj tak chwilę spędzę na balkonie. A możecie dać znać, czy czytaliście. I Maja sobie siedzi w legowisku, właściwie jest to mata. I z balkonu widać Zuzię, jak sobie spaceruje po wbiegu, chyba je trawę teraz. Wyszłyśmy z pieskami. O, jest jednak bardzo ciepło, więc nie będzie to jakiś długi spacer. Chociaż wzięłyśmy im wodę. Maja już biegniesz do nas. Dajemy pieskom wodę.
A ja.
Maja też się trochę napije. I pójdziemy dalej.
Właśnie zrobiłam pieskom, właściwie przygotowałam im zabawki węchowe. Już napełniłam smaczkami tego kangura i Mai taką matę świnkę, że już każda się bawi. Dziewczyny już wybawiły się zabawkami węchowymi. Maja się położyła, a Sonia dalej chciałaby jeszcze coś porobić. Moje pieski, mimo tego, że Sonia ma dwanaście lat, Maja już za pół roku będzie miała dwanaście lat, to naprawdę mają dużo w sobie energii. No teraz się jednak położyła, więc może trochę odpoczną, ale tak to naprawdę one, zwłaszcza na wieczór, chciałyby się bawić albo mają jedzonko w zabawkach węchowych. I jeszcze zrobię im tematy węchowe, bo Sonia, jak widzicie, dalej ma dużo energii i chce się bawić, więc zaraz im przygotuję. I teraz bawię się tymi matami edukacyjnymi. Maja ma tą wersję z grządkami, a Sonia wersję z fast foodem. I powiem wam, że właśnie bardzo dobrze, że mam dwie tematy, bo teraz bez problemu mogę zrobić jednocześnie dwóm pieskom, a tak no to był problem, bo robiłam jedno i drugie, musiałam zrobić coś innego. A jednak te zabawki są fajne, bo zajmują je na trochę. A dziewczyny jak idą na spacer po prostu wcześniej, no to dalej są jeszcze energiczne wieczorem. Więc ja też na przykład zamiast kolacji to im podaję jedzonko w takiej wersji właśnie atrakcyjniejszej, żeby miały przy tym też zabawę. Majeczka też sobie szuka. Zabawa trwa na ostro. W ogóle Sonia to rzuca tą matą po całym pokoju. Patrzcie na Sonię, co ona po prostu robi.
Ja właśnie się szykuję, bo zaraz będę wychodzić z domu. I dzisiaj idę na festyn związany z balonami. Znaczy, nie wiem, czy to jest właściwie festyn, taka impreza po prostu, gdzie będzie pokaz też balonów, będzie Luna Park, jakieś budki z jedzeniem, ogólnie muzyka, koncert też ma być. I na pewno wam też tam coś nagram. No i właśnie już się ubrałam. Tylko właśnie torebka nie będzie mi za bardzo pasować, bo ubrałam się tak bardziej na zielono, a torebkę mam w kolorze wrzosowym. Więc przynajmniej wzięłam sobie tutaj zawieszkę taką fioletową, żeby chociaż trochę pasowało. A i jeszcze wam nie pokazałam właściwie cały taki mam outfit na zielono, bo spodnie również mam zielone. Już jestem gotowa. Tak mówię, torebka może i trochę nie pasuje, ale nie miałam zielonej, w sumie czarnej takiej mniejszej też nie mam. Włosy tylko właściwie rozwiązałam. Nic więcej z nimi nie robiłam. I myślę, że już odezwę się do Was, jak będziemy na miejscu. Już jedziemy, jestem w samochodzie. Idziemy na pokaz. Jeszcze jest bardzo dużo ludzi. Idziemy jeszcze, idziemy dalej na pokaz, bo nie wiem dokładnie, w którym jest miejscu, a wszędzie jest wokół ludzi. To nie spodziewałam się, że będzie aż tyle osób. Na wszyscy wokół łąk stoją, bo nie wiedzą, z której strony dokładnie będą startować te balony. Już ile samochodów podjechało z balonami i będą startować. Miało być o dziewiętnastej, dziewiętnasta trzydzieści, ale jeszcze, jeszcze nie startują.
Zobaczcie, ile balonów. Ten jest tak blisko nas, że aż ciężko jest mi go ująć w aparacie.
Andia, bo ta wstawania.
Wracamy, a chociaż jeszcze mamy widok na wszystkie balony, jak lecą. Jeszcze jest ich mnóstwo. My z tłumem ludzi, bo po prostu nie spodziewałam się, że będzie aż tyle ludzi, że przyjdzie na pokaz balonów. I no tu akurat jest łąka, więc wiadomo, że po tej stronie nie ma ludzi, ale tak jak wam pokażę, no to naprawdę... No może masz rację. Wracamy już do domu. Bardzo wam dziękuję za komentarze pod poprzednimi filmami. I do zobaczenia w kolejnych filmach.